Hej miśki, witam was w kolejnym odcinku Hotelu Paradise. Zaczynamy od rajskiego rozdania. Emocje sięgają zenitu i chyba nie mamy nic innego do zrobienia, jak tylko obejrzeć i zobaczyć. Oby nie Blondino Latino, bo naprawdę się wścieknę.
To jest Hotel Paradise. Podsumowanie tygodnia i rajskie rozdanie. Kto blefuje? Które uczucia są na serio? Kto kogo, kto z kim i kto przeciw komu? Dziś po raz pierwszy ktoś wymelduje się z hotelu. Za chwilę wszystko stanie się jasne.
O, przyszła mi paczka do paczkomatu. Dobra, emocje sięgają zenitu.
Para, która zwycięży całą edycję, w decydującym momencie zostanie wystawiona na jedną z najbardziej ekstremalnych i zaskakujących prób, jakie można zafundować zakochanym.
A tak swoją drogą to ja jestem ciekawa, na jaką próbę oni ich wystawią na koniec, bo ja za bardzo nie mogę sobie tego wyobrazić w tym momencie, że oni będą mieli ten hajs do podziału i dlaczego jakby jedna osoba miała uciec z tym hajsem, a co ta druga ma wtedy usiąść i płakać? Nie, dobra, mam nadzieję, że się dowiemy. Albo się nie dowiemy, bo może nie wytrzymam do czasu końca tego programu.
Z początkiem tego tygodnia w hotelu pojawili się pierwsi śmiałkowie. Przybyli tu z trzech powodów. Dla miłości, rozpoznawalności i majętności. Oczywiście żadnego z nich nie pytaliśmy, który z powodów jest dla nich ważniejszy.
Ale tu jest pięknie.
Ej, nie mówcie mi, że cały ten odcinek to będą flashbacki z poprzednich odcinków, bo dostanę padaki. A ktoś chyba pisał mi taki komentarz i ja się teraz cykam, że to będzie prawda.
Mam nadzieję, że przyjdzie jakiś przystojny, brodaty drwal.
No toż widzieliśmy.
To życzenie było nie...
Dobra, widzieliśmy to. Przewijaj. Jeszcze przewijaj. Okej, to jest oficjalnie najtańszy, najprostszy sposób na wysranie odcinka. Oni dali po prostu flashbacki z reszty odcinków i ja przewinęłam jakieś pół godziny i tam cały czas są tylko flashbacki. To są rzeczy, które oni już wcześniej nagrali. Może ja też tak zacznę robić. Zacznę wam raz na miesiąc wrzucać taki odcinek, który będzie zbitką poprzednich odcinków. Co wy na to? A ja już takich pochwaliłam w poprzednim filmiku, że fajnie, że wcisnęli 2 dni do jednego odcinka, to git, to będzie bardziej tak szybko i sprawnie. A tu się okazuje, że tu robią dobrze, jeden krok do przodu, dwa kroki do tyłu. No to obejrzymy sobie to rajskie rozdanie i obejrzymy sobie ten następny odcinek chyba. Boże, ten filmik będzie trwał rok. Oni mi zburzyli całą moją dynamikę robienia tego. No kur jasny.
Rajskie rozdanie zbliżało się wielkimi krokami. To najważniejszy moment każdego tygodnia hotelu Paradise.
I najłatwiejszy odcinek produkcyjnie dla was, prawda, cwaniaki?
Co zwycięży? Uczucie czy strategia? Jedno jest pewne, panowie. To właśnie jeden z was dzisiaj nie zdoła zdobyć partnerki. Rozpoczynamy rajskie rozdanie.
Adam, masz jakiś typ? Kogo obstawiasz? Kto może dzisiaj opuścić hotel?
Nie mam typu, wszystko się może zdarzyć, więc.
Jak my obstawiamy? Ja to osobiście bym chciała, żeby odpadł albo Chris, albo Adam. Ale nie podejrzewam Oli o to, żeby tak szybko zmieniła front. Do Chrisa podbije pewnie tamta typiara. Kurde, nie wiem. Nie wiem, nie, naprawdę nie wiem. Mój mózg odłączył się od tego komputera z NASA, żeby się zresetować i właśnie dzisiaj przypada ten dzień, kiedy jest ten restart systemu.
Blondino, ty pierwszy wybierasz.
No, zaczynamy z grubej rury, kochani.
Skąd taka decyzja?
Serce mi to powiedziało.
A jak wiadomo, jego serce pompuje hiszpańską krew, czyli można powiedzieć, że podpowiedziała mu Hiszpania. Czy to o Wioli on śpiewał w piosence Baila Baila?
Szymon, czas na twój wybór.
Serio? Myślałam, że coś tutaj zamiesza, a on tutaj wziął Lex. Okej. No dobra.
Pozostałeś w tej samej parze. To serce czy strategia?
Po prostu tak teraz czuję, żeby zrobić.
Co takiego Lexy ma w sobie, że chcesz z nią spędzić kolejny tydzień?
Myślę, że dobrze nam się mieszkało dotychczas. No i tyle. Po prostu dobrze nam się mieszkało.
Łukaszu, czas na twoją decyzję. Czas na Adama. Na naszej scenie pozostał już tylko Chris.
Jeśli Chris odpadnie z programu, no ja nikomu źle nie życzę, co nie? Ale w sumie bycie w tym programie, jak ja bym mu życzyła, żeby tutaj został, to by było życzenie źle. Ja ci z dobrej duszy, Chris, życzę, żebyś odpadł. What the fuck? What the fuck, man? On wybrał Lexy? Gdzie Lexy powiedziała, że...
Do Lexy, czy jesteś otwarta na relację z Chrisem?
<laughs> Za późno. Nie jestem otwarta na relacje z Chrisem.
Chris, pakuj walizki, byczku! Bo Lexy już mówiła, że nie masz na co liczyć.
Czas na najważniejszą decyzję. Proszę, połóż dłoń na dłoni mężczyzny, którego wybierasz.
Co?
Excuse me! Excuse me! Nie, no ja się zdenerwowałam teraz. Co, ja mam ten program dalej teraz oglądać? What the fuck? Dlaczego? Dlaczego podjęła taką decyzję? Przecież ona mówiła, że...
Nie jestem otwarta na relacje z Chrisem.
I teraz nagle go O co tu chodzi?
Szymon, jest mi bardzo, bardzo przykro.
No to się chłop nabył w programie. Mam nadzieję, że chociaż sobie nasiedział się w baseniku. No bo to oni nagrywali jeszcze w czasach przedpandemicznych. Teraz nie tak łatwo na basenik pójść, więc mam nadzieję, że sobie popływał na zapas chłopak.
Poproszę ciebie jeszcze kilka słów do Lexy. Czy masz do niej jakiś żal, że to ciebie nie wybrała?
Nie, po prostu nie poznałem jej i może myślałem, że między wierszami jesteśmy dogadani i tak też to sobie powiedzieliśmy. Okazało się, że może jednak zabrakło trochę szczerości gdzieś, ale ja nie lubię nikomu mówić do sumienia, bo każdy ma swoje i niech tym się kieruje. Spoko, w sensie wyszło jak wyszło, no co mogę powiedzieć.
Ale widzę, że Szymon to koszulę zapinał szkołą Blondino Latino dzisiaj.
No, to było chyba do przewidzenia, wydaje mi się. I tak jak wspominaliśmy, to dogadywania się i sojusze w tym programie niestety, ale nie sprawdzają się.
Nie, nie, to nie było do przewidzenia. To zrobiłaś ogromnego fikołka, Lexy. Ja jestem przerażona tym, w jaką stronę idzie ten program. On się robi coraz gorszy.
Musisz mi przysługę, cholero.
Ja nadal tego nie rozumiem, dlaczego ona podjęła taką decyzję. Przecież dosłownie w poprzednim odcinku ci ludzie mają Alzheimera tam. Może ten klimat w Bali wpływa na pamięć niekorzystnie.
Powiem wam, że jestem w takim ciężkim szoku.
Ja też.
Że naprawdę w to nie wierzę.
Ej, ale...
Szczerze nawet nie wiem do końca, jak złożyć
Kondolencje.
Nie może być tak, że ktoś wszedł, był jeden dzień, zostanie dłużej niż my, którzy wyszliśmy tutaj jako paka.
Tak.
Byliśmy na samym początku i to była hamowa po całości. No i nazwał mnie lokatorką. Lokatorką. W sensie, no wiesz, on mówi, że fajnie się mieszkało z Lexy, że fajnie nam się razem mieszka w pokoju, czy jakoś tak.
Lexy, nie lubię cię. A jak miał do ciebie powiedzieć? On się nie hajtnął z tobą tylko po prostu przemieszkał z tobą jedną albo dwie noce w jednym pokoju. Tym właśnie byłaś dla niego lokatorką, współlokatorką.
Kochajmy się jak bracia, liczmy się jak Żydzi.
Dzięki.
Szymon? Przede wszystkim.
Stary, dobrze, dobrze to rozegrałeś, nie?
Przepraszam, kogoś musiałam.
Lexy, ty jesteś najgorszym człowiekiem.
I hate snake.
Z jednej strony go tutaj obgadujesz, obsmarowujesz mu dupsko, a kiedy on przychodzi, ty jesteś jak, o no, kogoś musiałam wyrzucić. Ciebie wyrzucimy zaraz z tego hotelu. Trafiasz na czarną listę. Tu jest Chris, Lexy i Adam. Do was Mikołaj nie przyjdzie w tym roku, na pewno nie. Ja już się skontaktuję z Mikołajem.
I zostańcie uśmiechnięci, bo będę oglądał program i mi się zrobi smutno, jak będę widział smutne miny, dobra?
Okej.
Wiecie, co jest w tym najgorsze? Ile czasu się leci na Bali? Sprawdźmy to na mapie. Mordy! What the fuck? 22 godziny? Tak długo? O kur... Chciałam powiedzieć, że najgorsze jest to, że on pewnie leciał jakieś tam naście godzin na to Bali, ale okazuje się, że on leciał k***a rok. To jest najgorsze, że chłop się przeleciał w jedną stronę, pobył 2 dni i musiał spierdzielać. Ledwo on dopiero co wyleczył jetlag i dostał na mordę następny. Straszne, współczuję najmocniej.
W pierwszym tygodniu hotel opuszcza ktoś naprawdę wyjątkowy. Czy zasłużył na to? Tego chyba nikt nie jest w stanie ocenić. Można powiedzieć tylko jedno. Szkoda.
No szkoda, no bo typa lubiłam najbardziej, a zostały tylko te podłe żmije.
Hejterzy, podłe hieny, wredne małpy, Spysiński.
Dobra, słuchajcie, odcinek się skończył i ja teraz nie wiem, co robić. Myślę, że najlepszym rozwiązaniem to będzie obejrzenie jakby fragmentu następnego odcinka. Nie chcę, żeby też ten filmik trwał godzinę, więc po prostu tak sobie to podzielimy.
Miłość, przyjaźń i lojalność. W raju liczy się tylko to. Nazywam się Klaudia El Dursi i witam w hotelu Paradise.
Co to jest za soundtrack, ja się pytam? Co to jest za soundtrack? Nie Sandra, <laughs> tylko soundtrack.
Żądając ode mnie czegoś, czyli szczerości i rozmów, i nie wspomniałeś ani słowem, że masz inne myśli, dokonać innego wyboru niż ja, chociaż oczekiwałeś tego ode mnie.
Wiesz co, powiem ci tak. Mhm.
Ja uważam, że sorry, ale powiem to, jesteś nieszczery i obłudny. Powiedziałam to innym i mówię ci to wprost, żeby nie było, że mówię za plecami.
Nie, nie jestem. Okej, super. I szanuję to, co o mnie myślisz.
I mam na to pewne argumenty. Daj mi proszę dokończyć.
Dobrze.
A, <clears throat> my girl on fire! My girl's going to olić Chrisa i bardzo dobrze. Bardzo dobrze, ona robi moją robotę. Mam kolejną faworytkę w tym momencie.
Chris jeszcze dziś mówił mi, że na pewno podejdzie do mnie. Najpierw odrzucił Lexy i uznał to za zły wybór, wręcz cierpiał ku temu, że tak się zachował dwulicowo. Mówił to przecież wszystkim, chodził smutny ze spuszczoną głową. Po czym obiecał mi szczerość, a nie wspomniał ani razu o tym, że jednak myśli nad zmianą, że może podejdzie jednak do kogoś innego niż do mnie. A w końcu i tak podszedł do Lexy i jakby wrócili do tego. Uważam, że są siebie warci, tyle mogę powiedzieć.
+1, są siebie warci zdecydowanie. Ja tylko jednej rzeczy nie rozumiem w tym, co teraz mówisz. Dlaczego ciebie boli to, że on nie podbił do ciebie, skoro ty i tak chciałaś być z Blondino Latino? Tego nie jestem w stanie pojąć, ale całą resztę się zgadzam, tak. Tutaj zdecydowanie Chris to jest mąciwoda, jak już ustaliliśmy wcześniej.
Szczerze, bo na drugi dzień już powiedziałaś mi, ja miałem chujowy dzień i ja mam prawo mieć zły dzień i ja miałem zły dzień. Na drugi dzień powiedziałaś mi wprost, że jest lipa między nami.
Czy to nagrywa jakiś gekon zwisający z drzewa?
Zaraz się pożygam, czuję się jak na statku.
Ja się czuję głupio z tego, jak się zachowałem do Lexy na początku, tak? Pokazałem się z złej strony i żałuję tego, więc powiedziałem Lexy to, dałem jej wybór. I też ryzykowałem dzisiaj podchodząc do Lexy, bo mogła wybrać Szymona. Jeśli nie wybrała Szymona, to coś znaczy.
To znaczy, że ma Alzheimera, moim zdaniem, ponieważ ona mówiła, że o niej to już Chris nie ma szans, że to już jest pograne, że już tutaj się nic nie zadziała dalej, że to Chris to jest taki śmaki i owaki, a potem Chris przychodzi na scenę, o Chris, siema! Ci ludzie są niepoważni, oni doprowadzają mnie do stanów skrajnych. Czemu ja to dalej oglądam?
Ej, to jest trzecia noc w tym samym pokoju. I to nie ja się zmieniam, to mąż się zmienia.
Mówiąc takie rzeczy, tylko jeszcze bardziej nakręcasz wokół siebie spiralę nienawiści od innych dziewczyn. Taki protip, że nie fajnie być niemiłą. Dużo lepiej być miłą.
Ach, znowu połączeni w jedno łóżko.
I znowu śpicie przy zapalonym świetle i w ogóle otwartych drzwiach, what the fuck? Oni nie mają drzwi w tym programie? Na tym polega w ogóle to, jak bardzo podłe jest reality show, że oni nie mają drzwi, że oni nie mają nawet chwili prywatności dla siebie, że oni nawet nie mogą sobie, nie wiem, pierdnąć. Spokojnie, ja się tylko będę unosić, ty nie musisz. To jest straszne. Wyobrażacie sobie być zamkniętym z obcymi ludźmi w jednym domu i nie mieć drzwi do pokoju? Żadne pieniądze nie... Ile oni wygrywają w tym programie? Bo jak się okaże, że oni wygrywają jakieś 5000, to bardzo będzie mi ich żal, naprawdę. Bo oni zaprzedali duszę szatanowi, to chociaż niech coś z tego mają takiego potężnego.
Gdybym ja została z Szymonem, to Szymon byłby zaraz odbity.
Ale teraz wrzucili w ogóle czarno-biały filtr, żeby pokazać, że niby jest noc i że to jest jakieś nagranie nocną kamerą, ale widać, że przez te drzwi wpada po prostu jebutne białe światło z zewnątrz.
Się nie masz o co martwić teraz, na pewno. Nie przejmuj się.
No wiesz.
Już takie rzeczy sobie mówiliście, byczki, a potem co? Potem fikołek i teraz kolejny fikołek. Ile fikołków jest w stanie zrobić człowiek tak z rzędu? Rekord Guinnessa, największa ilość fikołków. Ashley Wallis pobił rekord Guinnessa na największą liczbę przewrotów w przód wykonanych w ciągu minuty. Jego wynik to 75 fikołków. Mam wrażenie, że Chris chce być dla niego wielką konkurencją. Chris, weź się zastanów, jak złożyć swoje podanie do... Kto ustala rekordy Guinnessa? Tam jest jakaś komisja pewnie. Weź im wyślij swoje podanie i powiedz, że ty będziesz lepszy od tego dzieciaka i że ty zrobisz 100 fikołków w ciągu minuty. Ja w ciebie wierzę, Chris, zrobisz to. Ale w ogóle to musi super wyglądać, że chłop po prostu się roluje przez cały czas.
Może jaki spokój, co?
Spokój, nie?
No tak, aż przyjemnie.
No. A ja ci powiem dlaczego. Cisza przed burzą.
Istotnie to była cisza przed burzą. W tym przypadku burza była piękną niebieskooką blondynką.
Uuu, jest nowa typiara! Mamy nową babę na pokładzie tego... A no tak, no w sumie tak musi... To zawsze będzie 10 uczestników. Kurde, ja muszę teraz... Jak działa matematyka? Kiedy ja zdawałam maturę? 3 lata Zaraz będzie 4, o cholerka. No nieważne, to myślałam, że to będzie tak, że oni będą się eliminować, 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 eliminować i że w końcu zostaną 3 osoby. Ale to nie tak działa. No bo teraz jest porówno, no to musiał ktoś dojść. No bez kitu, musiała dojść baba.
Z zawodu jestem dziennikarką, na co dzień pracuję przy produkcji programów telewizyjnych jako reżyser, reżyser montażu i reporter. Ja jestem bardzo towarzyską osobą i potrafię zaszaleć na pewno.
Jest kolejna.
Cześć! Cześć!
Nie, naprawdę, chodźcie!
Czy czegoś jeszcze potrzebujecie?
Kochani moi, w takim właśnie suspensie postanowiłam was dzisiaj zostawić, żeby nie robić jakiejś maksymalnej dysproporcji pomiędzy odcinkami. Obejrzeliśmy sobie jakby 1/3 z jednego odcinka, 1/3 z drugiego i w następnym filmiku zobaczymy sobie pozostałe 2/3 tego odcinka, który dzisiaj porzuciliśmy. Rozumiecie mniej więcej, o co mi chodzi, tak? Po prostu też nie chcę mi się tutaj siedzieć godzinami i kleić filmiku, który będzie trwał 100 godzin. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dziękuję w szczególności wszystkim wspierającym, którzy są na tym kanale. Jesteście boscy i co? I za tydzień się widzimy z kolejną częścią. I dzięki! Elo, bye!